Witajcie, moi drodzy, Adrian Burzyński, Fightop.com, jesteśmy w klubie CTG. Ze mną są Czarek Oleksiejczuk, Michał Oleksiejczuk. Witajcie, panowie. Zebraliśmy się tutaj, żeby pokrótce sobie pogadać i podsumować to, co się wydarzyło na gali KSW 74 w Ostrowie Wielkopolskim. Zacznijmy może od walki wieczoru. Phil De Fries nadal mistrzem. Siódma obrona pasa, ósma wygrana w KSW, 10. wygrana w ogóle w rekordzie. Taka pasa Brytyjczyka, nie do powstrzymania się wydaje ten gość. Oglądaliście tę galę. Jakbyś mógł może, Michał, zacząć? Czy uważasz, że w ogóle coś na De Friesa, ktoś na De Friesa się znajdzie w KSW? Bo wydaje się, że ten gość jest po prostu w tym momencie nie do powstrzymania i ja osobiście nie widzę pretendenta, który w tym momencie może mu zagrozić.
Dokładnie zgadzam się z tobą, że w KSW na pewno nie. Stosić to no nie jest zawodnik, który może mu sprostać ze względu na gabaryty. Tak jak każdy widział, pierwsza walka no wyglądała jak wyglądała. Został ciągle obalany, więc trzeba by było szukać jakiegoś naprawdę wzmocnienia poza KSW. No i ściągnąć kogoś, kto mu sprosta. Na pewno na świecie tacy zawodnicy się znajdą.
Otóż to, ale jeszcze jest ktoś bardzo nam dobrze znanym wszystkim, Mariusz Pudzianowski, który też przyjął już wyzwanie mistrza Phila De Friesa, który bardzo, bardzo chciałby się zmierzyć z Pudzianem z wiadomych przyczyn. No jednak pieniążki tam by się grubo posypały. Myślicie, że Czarek myśli, że to jest możliwe w ogóle, że to się stanie?
No ja szczerze powiem, że chętnie bym zobaczył tą walkę, bo tak naprawdę z moje początki z MMA to właśnie były związane z Mariuszem. Oglądałem dziś jego walki za mało lata i zawsze mu bardzo mocno kibicuję.
Mhm.
I ja szczerze bym chętnie zobaczył to starcie, bo ostatnio też Mariusza wszyscy skreślali w walce z Michałem Materlą, a ten wyszedł i ubił go w pierwszej rundzie. Także na pewno nie można tutaj Mariusza skreślać, pomimo że ma już swoje lata, ale naprawdę jak rąbnie, jak przyceluje, no to widać, że każdy może paść po tym ciosie.
No Mariusz jest już de facto pełnoprawnym zawodnikiem MMA już od dłuższego czasu. To się gdzieś tam zaczęło, że on był freak fighterem na początku oczywiście, ale ta tytaniczna praca, którą on wkłada, no to już po prostu powoduje, że to jest gość no, naprawdę czołowy, myślę, ciężki w KSW, bez żadnych tutaj podtekstów. I właśnie a propos tej siły, no bo mam wrażenie, że Phil De Fries większość walk oczywiście wygrywa techniką, znakomitym grapplingiem, ale też tym takim aspektem bardzo kluczowym jest jego siła. No, a Pudzian, wiadomo, taką dysponuje.
No tak, to też właśnie ciekawe spostrzeżenie. Ciekawe, czy by miał tak łatwo De Fries wywrócić Mariusza. Na pewno jakby wywrócił Mariusza, to by Mariusz miał ciężko w tym parterze, żeby wyjść spod De Friesa. No ale widzę, że też miałby jakieś swoje szanse Mariusz. Mógłby gdzieś właśnie tak w stójce przycelować Michała Materlę, także ja bym nie skreślał tutaj w zupełności Mariusza.
Mhm. Michał, wróćmy do tego może, co w ogóle się działo, bo ja tak ominąłem <laughs> trochę tą walkę Prasela z De Friesem, natomiast Oglądałeś walkę, oglądałeś całą galę. Powiedz, jak w ogóle widziałeś ten pojedynek Prasela z De Friesem? Czy twoim zdaniem te próby takie chaotyczne, próby poddań Brazylijczyka w ogóle miały jakieś szanse powodzenia, czy to była taka bardziej kwestia próby szukania przetoczenia lub po prostu zdestabilizowania swojego rywala?
Ja myślę, no Prasel właśnie jego taką najlepszą płaszczyzną jest jiu-jitsu. Próbował coś tam. Uważam, że może w tych końcowych rundach, gdzie byłoby większe zmęczenie, wtedy te szanse, znaczy te próby poddań miałyby jakieś szanse powodzenia. No a tutaj jak jeszcze De Fries był silny, bardzo dobrze kontrolował to no nie miał żadnych szans w tym parterze i tak to wyglądało po prostu.
Właśnie do tego dążyłem. No to była różnica klas de facto. Miałem wrażenie, że to tak trochę jakby purpura wyszła z czarnym pasem w jiu-jitsu, nie?
Dokładnie, też trzeba spojrzeć na to, że tam była bardzo duża różnica kilogramów i De Fries potrafi te kilogramy bardzo dobrze rozłożyć na swoim rywalu. No i było to widać, no siłowo go zmiażdżył, umiejętnościami tak samo, no i bardzo łatwo wygrał.
Poddanie pierwsza klasa, bo miałem wrażenie, że on się wpiął, że to było niesamowite szybkie wpięcie za plecy. Ja w ogóle po gościu z takimi gabarytami bym się nie spodziewał takiej sprawności w tym parterze.
Dokładnie, no mocny zawodnik, naprawdę świetny grappler i widać, że w tym się bardzo dobrze czuje. Też trenuje z bardzo dobrymi zawodnikami, z Paulem Craigiem, między innymi z Tomem Aspinallem, więc no jest topowym zawodnikiem.
Co do tej wagi, to tam co do tej wagi to bodajże 15 kg różnicy było. To jest, no w walce to jest bardzo dużo, 15 kg. Przy takim parterze ktoś się dociśnie, ma 15 kg więcej, to jest naprawdę ciężko wyjść.
No ciężko, ciężko winić, że Prasel tej walki nie wygrał, no mimo wszystko zawsze był tym underdogiem, zazwyczaj te walki gdzieś tam wygrywał ostatnio w KSW, no ale niestety tym razem no, ta różnica klas nie pomogła, także mamy nadal mistrza z Wielkiej Brytanii. Przejdźmy do tego, co się działo troszeczkę wcześniej, bo tam były ogromne kontrowersje. Walka Toma Breese'a, drugiego z Anglików na tej karcie, z naszym reprezentantem Damianem Janikowskim. Zanim o tym przerwaniu, bo to jest chyba clue całej tej walki, natomiast zanim o tym przerwaniu, jak widzieliście tę walkę, bo moim zdaniem ona miała trochę dwa oblicza. Pierwsza część Damian Janikowski, druga część Tom Breese. Jak to widziałeś, Czarek?
Też właśnie miałem takie wrażenie, że w pierwszej rundzie Damian był bardziej świeży, chodził gdzieś, zrywał właśnie to tempo, upatrywał właśnie tych szans gdzieś tam tymi swoimi sierpami zamachowymi, a w drugiej rundzie Damian zwolnił znacznie i właśnie, jak ten Brytyjczyk nazywał się?
Tom Breese.
Tom Breese już przejmował inicjatywę nad tym pojedynkiem.
Ja tak to widziałem, te właśnie dobre kopnięcia frontalne. Wydaje mi się, że też zabrały dużo zdrowia Damianowi.
Właśnie, Michał, jakbyś mógł rozwinąć tą kwestię tych kopnięć frontalnych, bo miałem wrażenie, że to był naprawdę klucz i to była ta technika, która potencjalnie, gdyby nie to przerwanie feralne, mogła przynieść Brytyjczykowi zwycięstwo. No dużo oddechu odebrało to Damianowi bardzo.
Miałem wrażenie od początku tej walki, że no ten Tom Breese wie, co robi, miał większy przegląd w walce, nie spieszył się, no nie podpalał się w żadnym momencie. No i kurczę, no wykorzystał, widział, że to kopnięcie wchodzi, ponowił to. No i myślę, że im dalej ta walka by poszła, no to może nawet by mogło być skończenie przed czasem na korzyść Breese'a. Więc no, to kopnięcie jest bardzo, Czarek na przykład dobrze to robi, to kopnięcie jest no takie bardzo dla rywala deprymujące. No w ogóle ciosy na dół, czy to kopnięcia, czy pięściami, no to odbierają ten tlen i było to widać na tej walce.
Raz, że odbierają tlen, a jeszcze dwa, odkrywają gardę i ten cel, który de facto jest kluczowy w walce. Nie wiem, czy zresztą zauważyliście, Damian Janikowski przegrał wcześniej walkę z Aleksanderem Iliczem i on zrobił dokładnie to samo właśnie, czyli najpierw poszedł front kick, te ręce trochę opadły, a potem poszedł question mark kick tak zwany, czyli markowany front kick, a potem on poszedł dookoła i ubił tego Damiana i miałem wrażenie, że Tom Breese szukał czegoś podobnego.
No dokładnie, no dobry też to jest bardzo dobry zawodnik, bił się w UFC z powodzeniem, więc na pewno rozpracowali Damiana. Nie jest to jakieś trudne, bo Damian też jeszcze no nie ma takiego doświadczenia w tym MMA, jeszcze wiele musi poprawić. No i myślę, że no materiał do analizy był prosty, no i wykonał to.
No dobra, feralne przerwanie. Co widzieliście, Czarek? Czy ty, jakbyś był na miejscu Damiana, byłbyś zły, czy jednak no klepnięcie to klepnięcie?
No ja tak szczerze powiem, że na początku to nie wiedziałem, o co tam chodzi, bo widać, że Damian był w walce, trzymał tutaj ciasno klamrę. No i tam nie było mowy o jakimś klepaniu. Moim zdaniem to jest no, błąd, ewidentny błąd sędziego, bo Damian, tak jak właśnie obserwowałem, to trzymał klamrę, sędzia złapał za tą klamrę, podniósł mu tą rękę, ta ręka była sztywna i potem, tak jak Damian mówił w wywiadach, że on po prostu chciał tak ręką zaznaczyć, że co jest, że o co chodzi, a sędzia odebrał to właśnie jako klepanie. No przerwanie bardzo kontrowersyjne, ja to na miejscu Damiana no, bardzo podobnie bym pewnie zareagował, chociaż nigdy bym nie chciał być na jego miejscu. No straszna sytuacja, bo tak naprawdę pewnie 3-4 miesiące przygotowań, a przez takie coś przegrać walkę, to nikt sobie, no, nikt sobie takiego czegoś nie życzy. Szkoda, wielka szkoda, bo chciałbym zobaczyć, jak ten pojedynek potoczy się dalej. Mam nadzieję, że Damian dostanie rewanż i panowie spotkają się jeszcze raz, bo chętnie bym to zobaczył.
Zanim o tym rewanżu, ciebie zaraz też o to zapytam, natomiast trochę zabawię się w adwokata diabła.
Bo jednak w tak zwanych Unified Rules, czyli tych zasadach, które obowiązują w MMA, w KSW, w UFC, w największych federacjach, klepnięcie to jednak jest klepnięcie i sędzia de facto, koniec końców, według przepisów przynajmniej, wykonał swoją pracę. Taki argument do ciebie przemawia, bo ja rozumiem, że jakby Damian nie miał w ogóle zamiaru klepać i to było widać. No ale jednak, czy to był, myślisz, może jednak błąd Damiana, czy dalej uważasz, że to w ogóle błąd sędziego?
Ja bym został przy tym, że to był błąd sędziego, ale tak naprawdę też no, nie byłem blisko, nie byłem przy Damianie blisko, gdy oni tam walczyli i z perspektywy sędziego może faktycznie wyglądało to, że Damian gdzieś klepał, chociaż wątpię w to. Damian chyba nawet przed tym pokazywał kciuk do góry, że jest okej. Także to już jest taki znak dla sędziego, że no nie powinno być jakiejś sytuacji, gdzie sędzia przerywa walkę. No, ciężko właśnie stwierdzić, trzeba było być przy tym blisko i wtedy można było powiedzieć, o co tam chodziło tak na 100%.
Jasne. To co myślisz o rewanżu, Czarek?
O rewanżu? No myślę, że musi być rewanż w tej walce, bo tak jak właśnie wcześniej wspominałeś, że pierwsza runda poszła dla Damiana, druga dla Breese'a. Także no, rewanż jest moim zdaniem nieunikniony i fajnie jakby to jeszcze w tym roku jakby się panowie spotkali.
Jasne. Michał, coś byś dodał a propos tego rewanżu, jak to widzisz? Czy przewidujesz znowu to, że Breese będzie lepiej czytał tę walkę? Czy myślisz, że Damian będzie w stanie się przygotować lepiej jednak i wykorzystać swoje największe atuty?
No uważam, że nie będzie to znów dla Damiana łatwa walka. Ten Breese jest no, bardzo niewygodny, no, na 8-4 jest bardzo wysoki, atletyczny, doświadczony i no, ma o wiele więcej walk i no, rewanż jak najbardziej, no, po tak kontrowersyjnym werdykcie trzeba to zrobić po takim błędzie, bo też uważam, że to był błąd sędziego, bo jak Damian pokazywał ten kciuk też, to była taka sytuacja, że sędzia już powiedział, że nie, nie, nie. To takie było bardzo wszystko w jednym czasie się stało i ja uważam, że ten rewanż jak najbardziej powinien być, ale na pewno to nie będzie prosta walka dla Damiana.
Otóż to i uważam, że raz, że nie będzie prosta walka, ale na pewno będzie genialna walka dla kibiców, tak jak zresztą te pierwsze 7 minut. Przejdźmy dalej. Darko Stosić z kolejnym nokautem na Michale Kicie. Był to rewanż obu panów, niestety nieudany dla Polaka. Pierwsza runda, jak patrzyłem na to wszystko, no Michał Kita genialnie kontrolował swojego rywala, ale z drugiej strony też gdzieś tam zakulisowo słyszałem, że też taki był plan właśnie na walkę Stosicza, żeby trochę przeczekać w tej zamkniętej gardzie i potem się otworzyć w drugiej rundzie. Czarek, czy ty widziałeś, że to właśnie było tak, czy może widziałeś jakoś tę walkę inaczej?
Ja to szczerze powiem, że po tej pierwszej rundzie myślałem, że Michał ogarnie tą walkę, że skończy Stosica przed czasem, bo no w tej pierwszej rundzie to wyglądał fenomenalnie i bardzo dobry boks, bardzo szybko bił tymi rękoma, wracał do twarzy, kopnięcia gdzieś tam na początku nawet kopnął wysokim frontkickiem na szczenę i Stosic już wtedy już był taki No można powiedzieć, że go gdzieś tam to zachwiało. No bardzo dobrze wyglądał Michał w tej pierwszej rundzie, a patrzę drugie starcie, Michał wychodzi, już nie było tego powietrza, gdzieś Stosić zaczął trafiać i ja byłem bardzo zdziwiony, że Michał tak szybko opadł z sił. No i potem Stosić już dokończył dzieła zniszczenia, gdzieś zamknął go na siatce, rozpuścił ręce, no i dla mnie to był szok, bo byłem za Michałem. Nawet kupon postawiłem na Michała, że Michał to skończy przed czasem, a tutaj no, tak się skończyła walka, nie?
Mhm, jasne, ja też akurat niestety kupon na tym przerżnąłem, także <laughs> jesteśmy we dwójkę. Słuchaj Michał, powiedz mi w takim razie, czy też podzielasz zdanie brata, że to po prostu zabrakło tlenu, czy może zabrakło czegoś jeszcze?
Ciężko powiedzieć, to tak się szybko stało. Pierwsza runda naprawdę super kontrolował dystans, rozbił Stosicza. Też ciężko mi uwierzyć w to, że Stosic miał taki gameplan, żeby zebrać tyle ciosów, bo naprawdę tam dostał dużo ciosów i potem w drugiej rundzie się odpalić. Nie wiem, wydaje mi się, że po prostu poczuł.
Tak słyszałem tylko, nie mówię, że tak było, broń Boże.
No, nie, po prostu nawet jakby tak było, to ciężko mi w to uwierzyć, bo widziałem, że Michał naprawdę bardzo dobrze wyglądał, świetnie kontrolował dystans, rozbijał Stosicza i uważam, że Stosic po prostu no, potem zobaczył już, że opada Michał z sił i po prostu poszedł za ciosem i go dokończył, więc no ja tak jak Czarek podobnie to wszystko widziałem i no szkoda, myślałem, że to potrwa na decyzję i że po decyzji wygra Kita, no ale widać Stosic no mocny jest tak samo, też w UFC miał dobre walki i solidny zawodnik.
<laughs> Jasne. Co dalej według Ciebie, Michał, dla Darko Stosicza? Czy już trochę o tym gadaliśmy, ale czy uważasz, że w drugiej walce z Philem De Friesem, potencjalnej drugiej walce, Serb jest w stanie zagrozić mistrzowi?
Kurde, naprawdę będzie bardzo ciężko. Tam też różnica gabarytów będzie ogromna. Nie wiem Stosic ile waży na co dzień, ale podejrzewam, że myślę tak nieco ponad 100 kg. Może 105 to chyba maks, może nawet nie.
No, jest nie więcej niż 110, myślę.
No, na pewno, więc będzie bardzo ciężko, tak jak w tamtej walce było.
Też tak dobrze nie pamiętam akurat.
Tak jak mówiłem, no De Fries tak umie ten środek ciężkości rozkładać, że zamęcza tych zawodników, a też jest no, dużym chłopem, którego ciężko jest znokautować, więc no, bardzo ciężki orzech do zgryzienia.
Jasne. Przejdźmy w takim razie troszeczkę niżej jeszcze. Tomasz Romanowski. Zresztą w podobnym stylu trochę jak Darko Stosić, mam wrażenie. Skracanie dystansu i sierpowe. Pokonuje Cezarego Kęsika przez nokaut w pierwszej rundzie. Cezarego Kęsika, z którym oboje panowie trenowaliście. Mieliście przyjemność gdzieś tam kulać sobie na macie. Co nie zagrało u Cezarego Kęsika?
I co zagrało z kolei u Tomka Romanowskiego? Czarek, może byś się podzielił jakąś opinią.
No ja w tej walce to byłem bardzo mocno za Czarkiem Kęsikiem, bo znamy się prywatnie, tam nieopodal siebie mieszkamy. A też właśnie Michał z Czarkiem Kęsikiem zaczynał w Puławy Cox Gym w takim klubie. Też miałem z Czarkiem przyjemność trenować na co dzień, sparować. Także ja w tej walce byłem mocno za Czarkiem i trzymałem za niego kciuki. Myślałem, że tu warunki fizyczne zrobią robotę. Myślałem, że Czarek, no Tomek przechodzi z 7,7 na 8,4, to jest różnica wagi. Myślałem, że Czarek go zajedzie tymi warunkami fizycznymi, a jak widać nie miały takiego znaczenia te warunki fizyczne. Gdzieś na początku walki Tomek mocno kopał przednią nogę wykroczną Czarka. Na początku Czarek jeszcze właśnie się dobrze ruszał, a jak już doszły te kopnięcia, to Czarek stanął w miejscu. Też można było zauważyć, że Tomek na początku walki zaczął się cofać do tyłu. On wcześniej tego nie robił, cofał się do tyłu i wyciągnął w ten sposób Czarka, bo Czarek potem gdzieś poszedł z nim na wymianę i mi się wydaje, że to był błąd, dał się wciągnąć w tą grę. No i Tomek rozpuścił te ręce, ma dobre te sierpy, ma ten cios i niestety gdzieś upolował Czarka. No szkoda, szkoda wielka, bo byłem tutaj za Czarkiem, a jak wiadomo z Tomkiem nie przepadamy za sobą, także mam nadzieję, że kiedyś dojdzie do tej walki i ja będę mógł go pokonać i skończyć tą jego pasę zwycięstw.
A to nie słyszałem o tej historii. Jakbyś mógł troszeczkę jeszcze uchylić rąbka tajemnicy, co tam między wami nie do końca gra.
No tam mieliśmy zgrzyty, gdzieś tam Tomek tak bezpodstawnie mnie zaczepił, bo miałem gdzieś tam walczyć z Michałem Materlą.
Mhm.
I tam z szacunkiem się o Michale wypowiadałem, a Tomek gdzieś, nie wiem w ogóle skąd on tam się przyczepił do mnie, coś zaczął mi ubliżać, że jak ja mogę, że w ogóle w MMA się nie liczę, jakieś tam głupoty gadał, no i tak, takie były utarczki słowne.
Teraz pewnie będzie ciężko, ale być może kiedyś w przyszłości sobie wyjaśnicie te niesnaski.
To kiedyś, teraz może być ciężko, ale może gdzieś w przyszłości, może będzie schodził jeszcze do tej kategorii 77 i fajnie by było się z nim spotkać i w końcu udowodnić, nie?
Jasne. Słuchajcie, dzięki piękne za podsumowanie gali KSW 74. Dziękuję Wam również, moi drodzy widzowie, za uwagę. To była pierwsza seria podsumowań gali, ale to nie będzie ostatnia seria, nie ostatni odcinek. Szykujemy takich odcinków dla Was o wiele więcej. Będą zapowiedzi, będą podsumowania. Także proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję, bo to się nam bardzo przyda. Dzięki za uwagę, dzięki Czarek, dzięki Michał i co?
Dzięki.
Wszystkiego dobrego, panowie. I wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Trzymajcie się.